Dzień dobry. Wszechświat to temat dzisiejszej lekcji. Czym jest wszechświat? Najprościej powiedzieć, że wszechświat to wszystko. No ale definicje nie lubią takich określeń, tak? Wszystko. Czyli co? Wszechświat, moi kochani, to ciała niebieskie i przestrzeń między nimi, ale również energia, która w tym wszystkim jest zawarta. To jest wszechświat. I teraz, moi kochani, domyślamy się, że teorii na to, jak wygląda wszechświat, było wiele. I tak w II wieku naszej ery Klaudiusz Ptolemeusz stworzył teorię geocentryczną. Geo in centro, czyli że Ziemia znajduje się w środku całego wszechświata. No, proszę Państwa, my bardzo lubimy być ważni i najmądrzejsi, i najważniejsi. W związku z tym ta teoria bardzo, bardzo się wszystkim spodobała. Tą teorię również zaakceptował Kościół. Dlatego kiedy w XVI wieku Mikołaj Kopernik stworzył teorię heliocentryczną, on bardzo długo zastanawiał się i bardzo długo zwlekał z jej opublikowaniem, ponieważ Kościół zaakceptował teorię geocentryczną i on nie wiedział, jak to zrobić, żeby ta jego teoria była zaakceptowana. Nawet napisał list do papieża, w którym ośmielał się wątpić w prawdziwość teorii geocentrycznej. Tak czy siak opublikował tą teorię w 1543 roku. Teoria heliocentryczna mówiła o tym, że Ziemia i inne odkryte wówczas planety i ciała niebieskie krążą wokół Słońca. I to rzeczywiście był przełom. Okazało się, że to nie my jesteśmy pępkiem świata, ale Słońce. Już w XX wieku Edwin Hubble stworzył teorię Wielkiego Wybuchu, słynne Big Bang Theory. O czym mówiła teoria Wielkiego Wybuchu? Edwin Hubble zaobserwował, że ciała niebieskie się od siebie oddalają. A jeżeli się od siebie oddalają, to on się zastanowił, co by się stało, gdybyśmy cofnęli ten film. Czyli jeżeli ciała robią tak, to co by się stało, gdyby ten film cofnąć? I on wydedukował, że kiedyś ciała niebieskie były skoncentrowane w jednym miejscu. Proszę Państwa, skoncentrowane w jednym miejscu. Czyli cała materia budująca wszechświat skupiona była w jednym miejscu, czyli była jednym ciałem. Był to obiekt, prawdopodobnie kula, może o takiej wielkości, może większa, może mniejsza. I teraz, proszę Państwa, jeżeli w tym obiekcie była skupiona cała materia budująca obecny wszechświat, no to domyślamy się, że ten obiekt miał nieskończoną gęstość, a więc ciężar. No i tutaj od razu nasuwa się pytanie, gdzie on był?
No we wszechświecie. Nie, bo on stanowił wszechświat, czyli poza tym obiektem nie było nic. Czyli to jest jakby, no nie wiem jak wam, ale mnie jest to bardzo ciężko sobie uzmysłowić, że cały wszechświat stanowił obiekt o nieskończonej gęstości i niewyobrażalnym ciężarze. I proszę Państwa, w tym obiekcie zaczęły zachodzić reakcje i początkowo, tak jak mówi baloniku mój malutki, on zaczął, proszę Państwa, się rozszerzać, a w końcu nastąpiło sru. Potężne, potężne uwolnienie materii, czyli Big Bang Theory, czyli wielki wybuch, moi kochani. I teraz w uwolnionej materii zaczęły poszczególne elementy, poszczególne pierwiastki, atomy się ze sobą sklejać i tworzyć obiekty, które mamy we wszechświecie. I taka jest teoria powszechnie uznana, teoria wielkiego wybuchu, stworzona przez Edwina Hubble'a, udowodniona, ogłoszona w 1929 roku, czyli trochę lat ta teoria ma. I moi kochani, czy ta teoria mówi o powstaniu wszechświata? No tak, mówi, że materia skupiona w jednym miejscu wybuchła. Tylko teraz zadamy sobie kolejne pytanie. A co stworzyło tą materię? No i tu, moi kochani, są naukowcy, którzy próbują udowodnić, że coś powstało z niczego. Pamiętajmy, że to wszystko są tylko teorie. Ale są też tacy, którzy mówią, że tutaj mogło zaistnieć coś metafizycznego, czyli, nie wiem, jakieś bóstwo, może Bóg, który właśnie stworzył tą pierwotną materię, tak? Która w wyniku teorii Wielkiego Wybuchu stworzyła dalszy, obecny tak naprawdę wszechświat i ewolucji. No tutaj jakby no tych pomysłów, jak powstało to ciało na początku, jest na pewno wiele. Tak czy siak wiemy, proszę Państwa, że nie teoria geocentryczna, nie teoria heliocentryczna, ale teoria Wielkiego Wybuchu mówi o tym i to jest teoria przyjęta, która mówi o tym, jak powstał obecny wszechświat. Początek wszechświata szacujemy na jakieś 14 miliardów lat temu. Natomiast nasuwa się kolejne pytanie, czy wszechświat jest ograniczony, czy nie. Mówimy, że jest nieskończony, ale z drugiej strony ma granice. Skoro to była materia skupiona w jednym miejscu i zaczęła się rozszerzać, no to domyślamy się, że jeżeli wszechświat się rozszerza, to ma granice. Tylko, proszę Państwa, wszechświat jest tak olbrzymi, szacuje się, że wszechświat jest wielki na miliardy lat świetlnych i nadal się rozszerza. W związku z tym dla nas, dla człowieka, on jest nieskończony, dlatego że my nie jesteśmy w stanie dotrzeć do jego granic, ponieważ po pierwsze nie umiemy podążać z prędkością światła, a po drugie nie mamy życia długości miliardów lat, więc dla nas on jest po prostu nieskończony, mimo że ma swoje granice, ale pamiętajmy, że jest po prostu olbrzymi. A jak zbudowany jest wszechświat? Proszę Państwa, większość naukowców uważa, że wszechświat w większości, w swojej olbrzymiej większości zbudowany jest z czarnej materii i ciemnej energii, czyli takiej, która nie emituje światła. Natomiast materia emitująca światło stanowi 5% wszechświata, ale to jest to, co widzimy. I teraz, proszę Państwa, Podstawową jednostką organizacji tej materii widzialnej, czyli tej emitującej światło, są galaktyki. Co to jest galaktyka? Upraszczając, galaktyka to zbiór miliardów gwiazd. Natomiast musimy wiedzieć, że galaktyk są miliardy, a jeżeli z kolei ich są miliardy, no to wszechświat jest właśnie bardzo duży. Te galaktyki są oczywiście nierównomiernie rozmieszczone. Bardzo często galaktyki przypominają taki spiralny dysk. I właśnie, jeżeli przyjrzymy się niektórym galaktykom, to okazuje się, że one są rzeczywiście takie skręcone jak lej w wannie, kiedy odpływa woda. I teraz, moi kochani, w centrum wielu galaktyk znajduje się taki bardzo mocno jasny punkt. To wcale nie jest jakaś wyjątkowo wielka gwiazda, tylko jeżeli sobie uzmysłowimy, że w centrum każdej galaktyki, albo prawie każdej galaktyki, tak podejrzewają naukowcy, znajduje się czarna dziura, to już rozumiemy, dlaczego tam jest tak jasno. Jeżeli przypomnimy sobie, że czarna dziura to jest obiekt o nieskończonej gęstości i grawitacji, czyli obiekt, który zasysa. Ja to trochę porównuję do odkurzacza, który ma możliwości wciągania okruszków bez konieczności opróżniania worka. No to tak naprawdę zasysa i zgniata, zasysa i zgniata i cały czas w nieskończoność. No właśnie, tym możemy sobie wyobrazić, że jest czarna dziura. Więc czarna dziura zasysa swoją galaktykę, czyli gwiazdy, które są w danej galaktyce, dlatego ten ruch jest rzeczywiście, wydaje się, taki spiralny. I dlaczego w centrum galaktyki jest tak jasno? Bo tam tych obiektów jest bardzo dużo, bo one są już przed momentem jakby zasania, czyli przed wlotem. Okej, czyli proszę Państwa, wiemy, że galaktyki to podstawowa jednostka organizacyjna wszechświata, galaktyk są miliardy, galaktyka, w której mieszkamy my, a więc nasz Układ Słoneczny i Ziemia, to... Nie kop! Bronek! Przepraszam bardzo, kopię w ogrodzie. To, proszę Państwa, nasza galaktyka nazywa się Mleczną Drogą. Okej, już wiemy, jak ten wszechświat jest zbudowany, zbudowany z galaktyk, a jakie odległości obowiązują we wszechświecie? Taką chyba najbardziej nam znaną jednostką to jest rok świetlny. Pamiętajcie jedną ważną rzecz. Rok świetlny jest jednostką odległości, a nie czasu. Czyli jeżeli mówimy, że lata świetlne, to nie chodzi nam o czas, chodzi nam o odległość. Jeden rok świetlny jest to odległość, jaką światło pokona w ciągu roku. Ja powiem inaczej. Wiecie, ile to jest jedna sekunda świetlna? 300 tysięcy kilometrów. 2 sekundy? 600 tysięcy kilometrów. Ile to jest minuta świetlna? 300 tysięcy razy 60 sekund, prawda? Ile to jest doba świetlna? No to pomnóżmy sobie. A więc ile to jest rok świetlny? To jest odległość, jaką światło pokona w ciągu roku. Przypominam, że prędkość światła to 300 tysięcy kilometrów na sekundę. Natomiast, proszę Państwa, jest jeszcze parsek, to jest 3,26 roku świetlnego, ale jest jeszcze jednostka, która nazywa się jednostką astronomiczną, po angielsku Astronomical Unit, i to jest, proszę Państwa, odległość między Ziemią a Słońcem. Mniej więcej 8 minut 20 sekund, tyle trwa wędrówka światła słonecznego do Ziemi. Czyli uwaga, ja chcąc zobaczyć Słońce teraz, takim jakim ono jest teraz, muszę na nie spojrzeć za 8 minut 20 sekund, bo jeżeli patrzę na nie teraz, to ono takim było 8 minut 20 sekund. Czyli 8 minut 20 sekund to jeżeli dobrze policzymy, to jest 500 sekund. Każda sekunda to 300 tysięcy kilometrów, czyli 500 razy 300 tysięcy wychodzi około 150 milionów kilometrów. Taka jest odległość Ziemi od Słońca. Około. I proszę Państwa, tyle wynosi Astronomical Unit, czyli jednostka astronomiczna. Metody badań wszechświata. Moi kochani, w XVII wieku było przełomowe wynalezienie, a mianowicie wynaleziono teleskop, który umożliwił badanie wszechświata. Między innymi dzięki teleskopowi Galileusz odkrył plamy na Słońcu czy kratery na Księżycu. W naszych czasach w obserwatoriach astronomicznych korzystamy z teleskopów optycznych, czyli tych, które umożliwiają obserwowanie obiektów emitujących światło. Są też radioteleskopy, czyli przy ich pomocy możemy obserwować również obiekty, które emitują fale radiowe. Nie zapominajmy, że w latach 90. XX wieku wysłaliśmy teleskop na orbitę okołoziemską, słynny teleskop Hubble'a, już dziadek i staruszek, on już jest zastępowany nowymi, ale on nadal przesyła nam zdjęcia wszechświata. Te teleskopy mają przewagę nad tymi z Ziemi, taką, że atmosfera nie zakłóca jakby obrazu, tak? Więc w przestrzeni międzyplanetarnej wyniesiony ten teleskop jakby daje nam dokładniejsze zdjęcia. Inne źródła informacji to sztuczne satelity, czy sondy, czy stacje kosmiczne. Nie zapominajmy o tym, że również jakby dowody do badań przylatują same. Pamiętajmy, że w Ziemi raz na jakiś czas walnie meteoryt. Meteoryt dostarcza nam również ważnych informacji. No i nie zapominajmy o załogowych lotach kosmicznych, tak? Wiemy, że mamy stacje kosmiczne, wiemy, że tam prowadzi się różne badania, eksperymenty, więc tutaj też uzyskujemy bardzo ważne informacje. Pierwszym człowiekiem, który wyleciał w kosmos, był Jurij Gagarin, który dokonał tego w 1961 roku. Moi kochani, co nam dają badania w kosmosie? Badania kosmosu i loty w kosmos przynoszą nam ludzkości wiele korzyści, bo dzięki nim mamy system pozycjonowania, czyli słynny GPS. Mamy, proszę Państwa, możliwość dokładniejszych prognoz pogody. Mamy telefonię satelitarną, co w wielu wypadkach, gdzie jest niemożliwa telefonia komórkowa, ta telefonia satelitarna umożliwia kontakt, nie wiem, wyprawą zdobywającą najwyższe szczyty świata, czy gdzieś na środku oceanu, prawda? Co dalej? Mamy ułatwienia w tworzeniu map, żeby one były coraz doskonalsze. Pamiętajmy, że nie ma idealnych map, ale dzięki właśnie zdjęciom satelitarnym te mapy możemy tworzyć coraz bardziej dokładnie.
Okej, moi kochani, to tyle, jeżeli chodzi o wszechświat, jego budowę i to, jak powstał. Na kolejnej lekcji będziemy mówić o Układzie Słonecznym. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i zapraszam na kolejne spotkanie. Do zobaczenia.